Jak co, to nie ma za dużo komarów, Paweł.
O kur...
Co?
<laughs> No bo zrobiłem fikołka po dachu.
No, Paweł, widzę, że ty też driver na muru.
O, dobra, tam w drzewa wjeżdżasz. O kurwa. Kurwa, widziałeś to?
Mm.
Taki driver jest ze mną.
Nie no, to przecież plecaków nie ma, to jak ja mam tu dobry lucik zdobyć?
Może jakieś piwo?
Moje paliwo. Wow, motherfucker.
Piwo z Jezusem.
Tam... No dobra. Szkoda, że niby do aut nie można schować ten zapasów. Na przykład do bagażnika, nie?
No jak bagażnik to jest mały strasznie.
No ale chyba puszkę tam włożyć, nie?
A, tak.
O, to że pod wodą modą.
Dobra. Dobra, Dobra, patron, leć do Wolsonga.
Nie, bo to by było zbyt OP. Bo to by było zbyt OP. Kurda!
Nie!
Wow!
Ej, Bartu, najlepsze zrobił.
Ja pierdzielę, ile tu jest teamów! O, Paweł! O, jaki flip!
Co jest?
Co zrobił?
Nie! Spadamy.
O. Patron! Co to było?
Że.
Dostałem w patelnię.
Ja też mam patelnię, to idę plecami.
A!
Chuj, nie umiecie.
To ja zrobię coś takiego.
Kabiet.
Paweł, patrz, Paweł, patrz.
<laughs> Zajebiste! No, i spróbujcie mi głowę strzelić.
Łatwo.
<laughs> Nie trafił.
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie ma bata.
Co to było? Ty, to było strasznie intense.